Cześć, witajcie. Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Kochani, w dzisiejszym filmie, jak widać, e, silnik jeden cztery T S I o kodzie CAXA, CAXA jeden cztery T S I, e, w Octavii dwójce, w F L C. Jak widać, wymienimy dzisiaj świece zapłonowe. Do ich wymiany jest potrzebny według serwisówki, i wszyscy się tam tego boją, taki przyrząd specjalny, który umożliwia wyjęcie tych cewek, bo one siedzą bardzo mocno w swoich gniazdach. A ja mam taki przyrząd, zobaczymy, czy, czy nim się uda. Kiedyś sobie go skonstruowałem, bo mnie takie cewki zaskoczyły u kogoś. I mam taki przyrząd i postaramy się tym wyjąć. Pokażę Wam całą procedurę, także weźmy się za to. Odkręcamy cztery torksy trzydzieści, zdejmujemy pokrywę i ceweczki. To spójrzcie, mamy cztery ceweczki i one siedzą tutaj zapięte razem ze swoimi wtyczkami. Pole manewru, żeby je podważać dookoła, bardzo ograniczone, plastikowe. To korytko jest tutaj, jak będziecie podważać w jakikolwiek sposób, to się to tutaj łamie. Też byłem cwany, chciałem to zrobić, ale mam takie coś, słuchajcie. Tutaj na zdjęciu teraz pokazuję Wam, jak wygląda oryginalny przyrząd T dziesięć zero coś tam A. Ma takie łapki, które należy wsunąć pod obudowę, pod obudowę cewki. I ściskając, ciągniemy. O. Ja Wam to zaraz bliżej pokażę, jak je wyjmę. Tam są takie miejsca specjalne, gdzie to należy pociągnąć. No dobra, zróbmy to. O, wyszło. Te wtyczki trzeba zaraz rozpiąć. O. Ta trochę wyszła, ale tej tu przeszkadza wężyk paliwowy. Eee, będę musiał coś obmyśleć, nie? Ale te mamy na wierzchu. Teraz słuchajcie, kolejny krok to jest odpięcie wtyczek. Jak się do tego zabieramy? <clears throat> O, tu one wychodzą razem z całą tą listwą. Trochę. Też jest do tego specjalny przyrząd. Taka łapka. Ja mam coś takiego.
Pierwsza, druga, trzecia. No tu gorzej. Trzecia. Tam gniazda czyściutkie, ale i takie przedmuchamy, nie? No i teraz czwarta. Ta. Tu jest wężyk paliwowy. Widzicie? Zdjąłem tą rurkę. Pytania, czy silnik jest rozgrzany. Silnik był rozgrzany. Jest taki, że mogę go przez rękawicę trzymać. Także na ciepłym silniku, ciepłym. Przyjemnie się robi po pierwsze, a po drugie tak powinno być. Dobra, cewkę do góry. No. O. No i dobra, i teraz muszę się dobrać do tej wtyczki. Do tej wtyczki z tej strony jakoś. O. Z drugiej strony ten, kto wymyślił, słuchajcie, te zapinki do wtyczek, zawleczki z drugiej strony, od dołu, no to był niezłym pojebem. No i mamy cztery. Zaglądnijmy w gniazda. W gniazdach, kochani, czyściutko.
Ale gniazda teraz wydmucham. Gniazda teraz wydmucham i będziemy wykręcać świecę. Jak już mamy wszystko wyczyszczone, to wykręcamy świecę. Kochani, klucz numer szesnaście. Ja mam taki ten z gumką fajny do... Uwaga. Poszła. Wszystkie idą jak masełko. A dokręcamy momentem trzydzieści niutonometrów. Dobra, ja je teraz tutaj wykręcę i pooglądamy je sobie. No jak widzieliście, świece w stanie super. Nic tutaj do zapłonów i spalania nie ma co się przyczepić. Wszystkie siwe, leciutko tylko nadpalone, no wiadomo, z biegiem czasu, tu sześćdziesiąt tysięcy przejechały. Także my wsadzamy nowe. Kochani, ale nie wiem, czy to widzicie. Może to jeszcze tutaj naprawimy, bo tutaj ta pokrywa plastikowa nie miała tej śruby, bo jest no, urwany łeb, został sam trzpień gwintowany. Mam takie zaciski do tulejek, może się pokuszę o to, żeby go wykręcić. Zobaczymy zaraz. Ale najpierw świecę. To cóż, moi mili, zabieramy się za instalowanie nowych świeczek. Klucz dynamometryczny sobie przygotowujemy oczywiście. I świeczuszki. Nie mam takiego wykrętaka na szóstkę. Mam osiem, dziesięć, sześć, nie mam, szkoda.
O. I tak wszystkie cztery palcami. Dobrze, jest palcami. <clears throat> Ustawione trzydzieści. Pamiętajcie, że wszystkie świece mają te takie podkładki zgniatające się, podwójne, poduszkowe. I czuć, jak one się zgniatają. O, tu się na przykład zgniotła. Czuć po, po oporze klucza. Tu się zgniotła. Jeszcze nie dokręcam momentem. Na razie je zagniatam. Jak się ułożą. No i jedziemy. trzydzieści. Tak? trzydzieści. Po zagnieceniu się już dużo naprawdę nie trzeba. No i mamy. To co? Ceweczki, tak? Od tej na, na, na najtrudniejszej, czyli tej czwartej. One w takim smarze były. Powiem Wam, nie mam takiego smaru. Ja to normalnie to troszeczkę smarem silikonowym to robię i, i tyle. Odrobinę. Ten smar silikonowy jest, jest, jakby ktoś pytał, jest do dwustu stopni, więc wydaje mi się, że nic nie będzie. To jest przeciwko zapieczeniowy się. Jest Waso taki smar o takim numerze, jaki Wam tu mówię, ale on kosztuje tam stówę za małą taką malutką tubkę. Ech, tyle tam wystarczy. Dobra, teraz jak z tej strony znowu się do tego dobrać? Musiałbym, to jest, to zabezpieczenie było, jakby ktoś się pytał, przed kurzem z dmuchania w wężyki paliwowe. Lepiej tam nie mieć w paliwie jakichś pyłków. Dobra. Gdzie ta wtyczka? Tutaj. To wtyczuszkę. Myk. Ori klik. I tutaj to się samo pozycjonuje, tak? I aż usłyszycie kliknięcie tam na dole. <clears throat> Ceweczka trzecia. Też tutaj jakoś tam wtyczkę trzeba by... Aha. No tak bardziej była, a ta z kosem.
O. Oli klik. Jest. Wszystkie sobie oglądamy, czy tutaj nie ma gdzieś wypaleń, nie? Tutaj w tych cewkach po prostu nic nie ma. Ten samochód ma nie wiem ile tysięcy, nie za dużo. Klik. No i moi kochani, no i to jest koniec. Nie trzeba posiadać tego przyrządu. Wszystko można zrobić w domu sposobami. Zobaczcie, to, to jest bardzo mocny drut. Chociaż nie ukrywam, ja, ja sobie zamówiłem takie cążki z AliExpressa, można sobie kupić za trzydzieści czy czterdzieści złotych. A tak, tu macie, tylko to jest bardzo mocny drut sprężynujący. No i można sobie taki przyrząd. Tak wchodzi pod tymi łapkami tam. O. Dobra. Udało się, udało się. Także żegnam się z ukłonami. Cześć.